W epoce, w której każdy centymetr naszej rzeczywistości zdaje się monitorowany, mierzony, klasyfikowany i objaśniany, trudno zaakceptować fakt, że coś może wymykać się definicji. Mówimy przecież o cywilizacji, która potrafi wykrywać zmiany temperatury na orbicie Jowisza, policzyć masę odległych galaktyk i przechwycić sygnał radiowy na granicy Układu Słonecznego. A jednak w 2015 roku u wybrzeży Stanów Zjednoczonych wydarzyło się coś, co nie powinno się wydarzyć. Coś, co ukazało kruchość naszego przekonania, że wszystko w powietrzu i wszystko na wodzie musi pasować do którejś z istniejących kategorii. To zjawisko nie było ani naturalne, ani konwencjonalne, ani technologicznie zrozumiałe. To był incydent nazwany Go Fast. Nagranie, które Pentagon próbował wyjaśniać przez wiele miesięcy, aż w końcu, nie mając już innego wyjścia, po prostu przyznał, że nie posiada żadnego modelu technicznego, który tłumaczyłby to, co zobaczyli piloci. I nie jest to historia o kosmitach. To historia o granicach poznania, widocznych jak cienka rysa na ekranie kamery.
Zaginione godziny, zagadka trwa. Czas nie wróci, choć go szukam ja.
Był to dzień jak wiele innych na wybrzeżu Atlantyku. Powietrze stabilne, widoczność doskonała, brak jakichkolwiek anomalii pogodowych. Samolot wojskowy leciał w rutynowym locie treningowym. Dwóch członków załogi, pilot i jego towarzysz. Spodziewali się tylko spokojnego dnia w powietrzu, nie wiedząc, że za chwilę staną twarzą w twarz z czymś, czego nie da się wytłumaczyć. Te loty mają uczyć powtarzalności, rutyny, automatyzmu, nie ma miejsca na niespodzianki. A jednak z perspektywy historii techniki to właśnie podczas rutynowych działań najczęściej dochodzi do najważniejszych odkryć, gdy umysł jest spokojny, a procedury wykute jak odruch. Każda anomalia świeci jak latarnia. To, co miało wydarzyć się tego dnia, nie miało prawa wydarzyć się wcale. Pierwszą oznaką czegoś nietypowego nie był obraz, lecz sprzeczność danych. Radar pokazał mały, szybko poruszający się obiekt bardzo nisko nad powierzchnią oceanu.
Tak nisko, że każdy pojazd, samolot, dron, myśliwiec, nawet ptak zaburzyłby powierzchnię wody. A jednak nie było widać żadnej reakcji oceanu. Zero rozprysku, zero turbulencji, zero fali. To tak, jakby obiekt poruszał się, nie wchodząc w interakcję ze środowiskiem. To pierwszy sygnał, że fizyka, którą znamy, została w tym miejscu wyciszona. Operator systemów taktycznych przełącza kamerę termowizyjną na tryb śledzenia, która pozwala wykrywać ciepło. W tym trybie każdy obiekt pozostawia termiczny podpis. Silnik, tarcie powietrza, różnica temperatur, wszystko widać. A jednak obiekt jest zimny, całkowicie zimny. Nie ma napędu, nie ma rozgrzanych powierzchni, nie ma śladu, który sugerowałby, że jest maszyną. Nie jest też ptakiem. Ruch jest zbyt płynny, zbyt szybki, zbyt prostoliniowy. W tej chwili pilot nie zdaje sobie jeszcze sprawy, że to, co widzi, stanie się jednym z najbardziej analizowanych nagrań we współczesnej historii lotnictwa. Obiekt poruszał się około 200-250 km na godzinę, mniej więcej metr nad wodą. To prędkość, na której każdy pojazd aerodynamiczny byłby niestabilny. Każda fala, każdy poryw wiatru, najmniejsza turbulencja powinny nim rzucać jak liściem, ale obiekt jest idealnie gładki w ruchu, jakby ignorował prawa oporu i nośności. Jakby te zasady obowiązywały wszystko dookoła, tylko nie jego. Do dziś specjaliści mówią o jednym. To nie był ruch aerodynamiczny. To był ruch nieznanego mechanizmu stabilizacji. Gdy operator próbuje ustawić system tak, aby automatycznie śledzić obiekt, dzieje się rzecz najdziwniejsza. Obiekt nagle zmienia wysokość, nie szarpie, nie traci stabilności, nie wpada w turbulencję. Ruch jest czysty, precyzyjny, geometryczny. Wtedy przyspiesza tak szybko, że kamera nie nadąża. Blokada zostaje przerwana. Do tej pory Pentagon oficjalnie potwierdził, obiekt zmienił zachowanie dokładnie w momencie próby namierzenia. Nie oznacza to inteligencji, ale oznacza reakcję. Reakcję na zewnętrzny impuls. W momentach, gdy obiekt wykonuje najbardziej nielogiczne manewry, telemetria wykazuje przerwę. Brakuje części danych, pomiary wysokości pojawiają się z opóźnieniem, odległości skaczą, kamera traci stabilizację, ślad radarowy zanika na ułamki sekund, żadne inne urządzenie na pokładzie nie doświadcza problemów. Zakłócenie dotyczy tylko obiektu. Nie wygląda to jak awaria, tylko jak brak zgodności między ruchem obiektu a zdolnością pomiarową urządzeń. Jakby obiekt poruszał się w sposób, który nie daje się w pełni zarejestrować w czasie rzeczywistym. Tak nagle jak się pojawił, obiekt znika. Nie spada, nie schodzi w wodę, nie odlatuje w pionie, nie wystrzeliwuje do przodu, po prostu znika z polu widzenia urządzeń. Pomiar telemetryczny urywa się. Radar go nie widzi, kamera go nie widzi, inne samoloty również nie rejestrują nic. Zostaje tylko ocean i kilka sekund ruchu, który nie podlega żadnej znanej kategorii. W 2020 roku Pentagon publikuje stanowisko. Nagranie jest autentyczne, piloci są wiarygodni, a analiza techniczna nie napotkała żadnego konwencjonalnego wyjaśnienia. Co więcej, Departament Obrony USA umieszcza incydent GO Fast w kategorii UAP, czyli niezidentyfikowane zjawiska powietrzne. Nie jako podejrzenie, nie jako hipotezę, jako stan faktyczny. W wojsku takie słowa to nie ciekawostka, to przyznanie, że coś istnieje, nawet jeśli nie wiadomo, czym jest. Fakty są następujące. To nie był dron, to nie był balon, to nie była ptasia anomalia, to nie było zjawisko atmosferyczne. Obiekt posiadał ruch kontrolowany, nie wykazywał napędu, poruszał się wbrew zasadom aerodynamiki, reagował na próby namierzenia, zakłócał tylko wybrane pomiary. Pentagon nie zna odpowiedzi. To nie jest sensacja, to jest rzeczywistość. Go Fast jest dla współczesnej wiedzy tym, czym były pierwsze anomalie obserwowane przez żeglarzy w epoce wielkich odkryć. Czymś, co nie pasuje do systemu, a przez to zmusza system do zmiany. Technologia nie ma odpowiedzi na pytanie, jak to się poruszało. Ale jeszcze bardziej niepokojące jest to, dlaczego nasze urządzenia widziały tylko fragment jego ruchu. Ten incydent nie poszerza wiedzy o obiektach latających, poszerza wiedzę o naszej niewystarczalności poznawczej. Być może naszą największą wartością incydentu GO Fast nie jest to, czego nie umiemy o nim powiedzieć, lecz to, co zmusza nas do refleksji nad własnym poznaniem. Widzimy świat przez pryzmat narzędzi, które zbudowaliśmy, a kiedy narzędzia zawodzą, ujawnia się pierwotna prawda. Nie żyjemy w rzeczywistości w pełni opanowanej, lecz w rzeczywistości wciąż tajemniczej, takiej, która nie musi odsłaniać swoich praw w tempie, którego oczekujemy. GO Fast jest jak szczelina w ścianie poznania. Nie dlatego, że obiekt był niezwykły, ale dlatego, że przez ułamek sekundy zobaczyliśmy własne ograniczenie. Nie jako porażkę, lecz jako przypomnienie.
Przypomnienie, że świat nie jest katalogiem zjawisk, lecz nieustannie rozwijającą się łamigłówką, a jej rozwiązanie nie polega na domknięciu tajemnicy, lecz na poszerzeniu pola, w którym tajemnica może istnieć. Wiedza nie jest zatem triumfem, wiedza jest procesem i w tym procesie najciekawsze nie są odpowiedzi, lecz miejsca, w którym milkną nasze narzędzia. Go Fast jest jednym z tych miejsc, niewielkim ruchem nad oceanem, który sprawił, że cała nasza pewność drgnęła choć na sekundę. I to właśnie ta sekunda, nie obiekt, pozostanie w historii.
Czas ucieka, jakby chciał się skryć. Zegar tyka,
To były Zaginione Godziny.
a ja nie mogę spać dziś. Ślady znikły, nie ma już nic. W ciszy czuję, że coś ma się stać. Zaginione godziny, gdzie są? Ty pytaj, a odpowiedzi brak. Zaginione godziny, kto je zna? W mroku ginie każdy ślad. Światło drży na pustych ścianach, szepcie niesie, coś w powietrzu trwa. Cień za rogiem stoi bez słowa. Mam wrażenie, że patrzy na mnie znów. Zaginione godziny, zagadka trwa. Czas nie wróci, choć go szukam ja. Zaginione godziny, zagadka trwa.